Witam w kolejnym dniu na działce. Zrobiliśmy dzisiaj wewnętrzną część szalunku. Pokażę z bliska, bo ostatnio nie było na to troszkę czasu. Także od tych wewnętrznych, jak miałem tutaj punkt jeden sznurek, to odsunąłem się 50 cm. No i tak w każdym rogu wyszła kratownica. Tak to wygląda gotowy szalunek. Jeszcze będę go troszkę wzmacniał. Podsypię ziemią tu, gdzie są dziury, i pójdzie suchy beton jako chudziak, około 5, może 7 cm. Się postaram później nagrać, jak będziemy to sypać. O, właśnie ten suchy beton. No i z bliska pokażę zbrojenie. Jak się też uda, to później pokażę, jak będę kręcił zbrojenia na wieniec. U mnie to wygląda tak, że jest to 6 prętów FI12, 3 u góry, 3 na dole. Szczemiączka też z pręta zbrojeniowego, które kupiłem, nie robiłem sam, bo to było nieopłacalne. Za wszystkie zbrojenia zapłaciłem 250 zł. 2 dni później były u mnie w domu. Teraz jeszcze z tych prętów muszę sobie naciąć takich dwumetrowych prętów, żeby wygiąć je w elki, takie metr na metr, którym będziemy zbrojenia już w wykopie łączyć. Witam, jesteśmy z powrotem. Do pomocy mam dwóch braci, Miłosz, Michał. Obsypują tutaj boki szalunków, żeby nam nie rozepchało. I sypiemy suchy beton. Tu do suchego betonu mam zrobioną taką konstrukcję, która równiutko ustala mi rozsypanie 30 cm. No ale niestety nie mam kamerki na głowę, muszę kręcić z ręki, także rozsypiemy i będziemy kręcić coś dalej, jak będziemy szalunki układać. A więc chudziak wysypany. Tak to mniej więcej wyszło. Zagęszczamy taką ręczną zagęszczarką. Michał na zagęszczarce.
Michał to udepta i wkładamy zaraz zbrojenie. Ma przyjechać pan ocenić, czy pompą tutaj sięgnie nam z drogi i możliwe, że się uda jeszcze zalać. Jak tak, to będziemy dalej kręcić. A tymczasem pauza. Dobra, tak jeszcze króciutko, tak właśnie wyglądają te elki. Metr na metr. Wkładam je w zbrojenie i przykręcam. Przekażę młodemu telefon, niech to pokaże, jak kręcę. Biorę drucik na pół. W pętelkę wkładam taki zrobiony z gwoździa urządzenie i zakręcam. No i tak z 4-5 razy. Można też na krzyż, byleby trzymało. No i tak to mniej więcej wygląda. Dobra. A więc zbrojenie mam włożone. Pokręcone elki na rogach. Wszystko wzmocnione. Dzwoniłem już do betoniarni. Beton ma być jutro przed godziną 8. Teraz jeszcze tylko musimy go podnieść na daną wysokość, czyli 5 cm od dołu. I do tego to zakupiłem takie dystanse. Za jakieś 70 zł od razu wziąłem takie krótsze na zbrojenie na wieniec. Są dwie odległości, 5 i 6 cm. No tu są te mniejsze. To jest chyba 20 mm i 30. No i wyszło to tak. Tu są te podpóreczki. Gdzie trzeba było, to daliśmy jeszcze tak, żeby zbrojenie nie dotykało szalunku. W paczce było ich 100, starczyło w zupełności. Nawet troszkę zostało. A jest pewne, że wszędzie są równe odległości. Tu jeszcze sąsiad przyspawał bednareczkę na uziemienie.
No i dobra, to na razie kończę. Jedziemy coś zjeść. Jak nam się będzie jeszcze chciało, to przyjedziemy i pokręcimy zbrojenie na wieniec. Tak to wygląda całe z góry. W taki oto sposób robimy zbrojenie. Są zbite takie łaty, tworzą taki warsztacik. 4 pręty, bo to będzie na wieniec, tak jest wymagane. No i tu mi Michał z rolki drutu, którą przecięliśmy na 3 równe części, wychodzą takie druciki, zgina na pół. Zakłada tak przez górę i tu mi tylko zapętla, a ja już tym naszym dorobionym kluczyczkiem tylko biorę i wszystko dociągam. Tak łapane w ten sposób jest mocniejsze, bo się wtedy zbrojenie nie buja i nie ma obawy, że po przynoszeniu po prostu nam się przewróci, czy tam położy. O, tu poszedłem nie w tą stronę. No i tak to wygląda. To już kończymy, za chwilę będziemy przekładać. Jeszcze tylko jeden kawałek. No i znowu. I dociągnięte. Można jeszcze zakładać tak po prostu. Wezmę jeden drucik. O, tak na krzyż. I tylko związywać, no ale tak jak mówię, to jest troszkę mniej pewne. Dobra. No i teraz bierzemy, podnosimy. Trzeba wysunąć. Tamte dwa druty spadają wtedy na dół, jeszcze tylko na środku. Kładziemy. No i tamte dwa druty są na dole. Rozkładamy je.
No i zaczynamy kręcić dół. I jedna 5-metrowa będzie gotowa. Zostanie jeszcze jedna, no i dwie siódemki. Witam w kolejnym dniu. Przyjechał beton. Muszę tylko go wprowadzić taką tylnią drogą. Jest troszkę ciasno, muszę patrzeć, żeby nigdzie nie zawadził. Spauzuję i później postaram się już nagrać. Nawet wziąłem dzisiaj statyw, jak będzie lał. Dobra, pompa się rozkłada. Nie każde ujęcie będzie widać, ale część nagramy.
Bo tam mój kolega pracuje jeszcze tutaj, auto przyłożył. Krzaka, tam jest kurwa. I kierowcy, no zobacz, żeby nie było, że pierdoliłem kurwa, nie było, przyjedzie on to chyba mostek nie wyjdzie. Mówię, nie wiem, ale tam dziadek, przyjedzie. Gada, no na żelazno to przejdzie. Ten kurwa mówi, ja pierdolę, kobieta takim od razu pojechał na mostek. Ale to też pięknie przeszedł tam, nawet lepiej w takich zakrętach. Prosto przejechał, wjechał do to i wyjechał. A i tak by musiał wyjechać, tam by trochę spakował.
Ja tam mniejsze. Do mnie przyjeżdżała ta ja tego nie lubię, jak to ładnie nałożę. I tego.
To lepszy jest. On ci ten zachodzi, dlatego nie na specjalnie, że to nie
A ile zamówiłeś tego betonu?
Niecałe 4.
A jak ci zostanie?
Wyleję tam na płytę.
Na zewnątrz, żeby nie na piasek. Piasek albo do krążenia to trzeba. To jest to chyba.
Takie dystanse tutaj mamy. Jedną stronę ziemi, jak
No?
no właśnie tak. Starszy drugi przywiezie, on wyjeżdża nawet do zewnętrznej, tylko wodę to od razu do
No,
A jeszcze zdąży,
mogłem by
żeby mokry drzwiami dużo wygodnie, zanim zdąży popchnąć, to godzinę, to on
no, miało 3 dnia.
No
No
nie odwrotnie.
Na początek trzeba dobrze
Ale na pewno to podamy.
Może to ją wyjebie.
Może być do środka, tylko żeby nie przy samej szalunki, wiesz? Widzisz, tu masz dalej ten suchy. Od wczoraj. I jakie chcesz grubości tej, to też na mnie. On będzie się wysypał, przykrył normalnie folią, to zostało ze 3 dni.
No tak, bo to jak wilgotny zostanie.
Ja jedyne co to piasek ma wilgoć.
Nie
Wiesz, jak Ja nawet mam. Szkoda materiału. Tak spokojnie.
Chyba żebyś nie podciął na tym.
No lecimy tam, nie? Tam
A no jak to zrobić? Zrobić tak, to tak.
I potem jeszcze parę tylko skręcą w dół.
Co to będzie, baran?
Dom 35 metrów, taki na śmieszenie. Jedziesz w las to ten, Izaka i ławę, to zobaczysz, ławę.
O, super.
Nie, Izak bez lasa to jest ziemia. Bo przeważnie ma.
Jak się wygonią, to będzie miał dwa.
Zawsze jakaś meta, nie? Jeżeli robisz plan, projekt kurde 90 zł, jest instytucja dzisiaj i to co? Krok po kroku na sobie jak trzeba nic gotowe.
Dobra, z racji tego, że beton jest fajnie rzadki, sam się rozprowadza, to nagram inne ujęcia. Myślałem, że coś popracuję łopatą, ale nie muszę. No i nagram już potem finalnie, jak to wyszło, jak zagładzimy pacą. No i tak oto wygląda zalana ława. Weszło niecałe 4 kubiki, lżejsze o 1300, ale za tydzień można stawiać. Teraz kolega Grzesiek bloczki mi zawiezie na działkę, żeby następnym razem jak przyjadę, żeby było co robić takim oto sprzętem. I tak na zakończenie odcinka i moich 2 dni pracy wygląda to tak. Bloczki przywiezione, gotowe zbrojenia na wieniec. Ława sobie schnie i w następnym odcinku może coś już pomurujemy.